Nocna zmiana, która się właśnie zakończyła, była trudna i gorączkowa dla młodego chirurga Williama Robinsona. U jednego z jego pacjentów po operacji wystąpiła wysoka gorączka. U innego ciśnienie krwi było zbyt niskie i żaden z lekarzy nie potrafił ustalić przyczyny tego stanu. A następnie o północy, gdy do końca wyczerpującej zmiany Williama pozostało niewiele czasu, na izbę przyjęć przybył pacjent z poważną raną postrzałową. Był to policjant, który został ranny podczas tajnej misji. William popędził na salę operacyjną i zdołał uratować mu życie, dokonując przez wszystkich kolegów ze szpitala prawdziwego cudu. Oczywiście ta ostatnia operacja trwająca kilka godzin nieuchronnie wydłużyła zmianę chirurga, który rano był wyczerpany i z trudem utrzymuje otwarte oczy, podczas gdy inni lekarze gratulują mu operacji. Kiedy w końcu opuszcza szpital, rzuca okiem na swojego Forda i postanawia wrócić do domu pieszo. Jest zbyt zmęczony, by prowadzić. Droga nie jest przecież długa. W domu nikt na niego nie czeka. A powiew świeżego powietrza to właśnie to, czego teraz potrzebuje. William nie ma ochoty wracać do pustych ścian. Odkąd 3 lata temu rozwiódł się ze swoją byłą żoną Jane. William często czuje się samotny, a gorączkowe, ruchliwe życie w szpitalu jest niemal pocieszeniem nawet w najbardziej wyczerpujących momentach. Nie żywi urazy do Jane. Ich małżeństwo po prostu się nie udało. Żaden z nich nie obwinia drugiego. Podczas spaceru William rozkoszuje się świeżym powietrzem. Czuje się całkiem zadowolony ze swojego życia, a kiedy mija piekarnię, nie może oprzeć się pysznemu zapachowi dochodzącemu ze środka, gdzie właśnie wypiekane są pyszne ciastka. Wchodzi do środka i kupuje kilka. Następnie siada na pobliskiej ławce, aby się nimi delektować. Jedząc, jest spokojny i patrzy, jak ludzie przechodzą obok niego, nie zwracając na niego uwagi, gdy nagle podchodzi do niego mała, 8-letnia dziewczynka. Dziewczynka jest brudna, ma na sobie stare, za duże ubrania, a w ręku trzyma kartkę papieru. Gdy tylko William ją widzi, od razu orientuje się, że jest bezdomna, a gdy spotyka jej spojrzenie, serce mu się kraje. Dziewczynka, która patrzy na ciastka błyszczącymi oczami, umiera z głodu. Williamowi został tylko mały kawałek pysznego śniadania, a dziewczynka zbiera się na odwagę i pyta, czy może go dostać. Z powodu wyczerpania William jest zaskoczony. Nie może uwierzyć, że są dzieci zredukowane do tego stanu, które błąkają się po ulicach miasta, żebrząc, dosłownie o okruchy. Oczywiście, mówi w końcu z wielkim uśmiechem. Na te słowa mała dziewczynka również się uśmiecha. William jest tak wzruszony tą sceną, że wpada do pobliskiej piekarni i kupuje dziewczynce coś jeszcze.
Podczas gdy dziewczynka zamierza jeść, z rąk wypada jej kartka papieru. William schyla się, aby ją podnieść. Zrobiłam ją, wyjaśnia dziecko, gdy mężczyzna patrzy. To rysunek. Miałam nadzieję go sprzedać, ale nikt nie chciał go kupić. William czuje, jak pęka mu serce. Kupię to. Mała dziewczynka patrzy na niego zdezorientowana. Poświęca kilka chwil na zastanowienie się, po czym przyznaje. Szczerze mówiąc, nie wiem. Jak myślisz, ile to może kosztować? Tutaj masz sporo jedzenia. Może za to dostanę ten rysunek. Dziewczynka się zgodziła, po czym grzebie w swoich kieszeniach i wyciąga wszystkie pieniądze, jakie ma. Wręcza jej około $100. Oczy dziewczynki rozszerzają się. Nigdy w życiu nie widziała tylu pieniędzy. Nie, to za dużo, jąka się. To tylko rysunek. To piękny rysunek, poprawia ją William. Weź to, zasłużyłaś. Jesteś wielką artystką. Nawet nie zapytałem o twoje imię. Dziewczynka uśmiecha się. Nazywam się Mary, proszę pana. Ja jestem William Robinson, odpowiada mężczyzna. Kiedy oboje się żegnają, William nie może powstrzymać się od myśli, jakie niesprawiedliwe jest życie. William czuje, że boli go serce. Nie zdając sobie z tego sprawy, impulsywnie postanawia śledzić dziewczynkę, która błąka się po alejce. Desperacko chce się dowiedzieć, gdzie mieszka, ale wyczerpanie daje o sobie znać i z trudem nadąża. W końcu gubi ją. Wraca do domu z dziwnym poczuciem pustki. Podczas spaceru ściska w dłoni rysunek Mary. Nie może przestać o niej myśleć, a dopiero po powrocie do domu otwiera kartkę i dobrze się jej przygląda. Przedstawia on trzy osoby, prawdopodobnie ojca, matkę i ich córkę. William jest zszokowany tym, jak każda z trzech postaci ma swoje szczególne i charakterystyczne cechy. Mężczyzna na przykład, ojciec, jest przedstawiony jako awanturnik z czerwoną twarzą, który potrząsa pięściami w powietrzu, podczas gdy kobieta, matka, jeździ na wózku inwalidzkim i jest blada jak kreda. Mała dziewczynka ma na sobie tę samą bluzę, którą miała na sobie Mary. William nie ma wątpliwości. To jest rodzina dziewczynki, a rysunek niestety daleki od sielankowego obrazu rodzinnego. Setki nowych pytań tłoczą się w głowie młodego chirurga. Dlaczego Mary była głodna? Dlaczego próbowała sprzedać swoje rysunki? Czy próbowała pomóc chorej matce? Następnego dnia rano William ma wolne. Doskonale wie, co ma zrobić. Musi odnaleźć Mary. Znowu idzie do piekarni i czeka, ale po dziewczynce nie ma śladu. Czy szuka pan Mary? Pyta go pewna osoba. William przytakuje. Ona mieszka w tamtym domu, mówi mężczyzna, wskazując ręką. Tym z czerwonym dachem i kruszącym się kominem.
William dziękuje. Przez ponad 10 minut puka do drzwi. Nagle otwiera mu mężczyzna, który ewidentnie jest pijany. Nic nie mówi. Czeka, aż William się odezwie. Ale kilka chwil później zza niego wyłania się mała Mary i twarz chirurga rozświetla się. Bob, to jest ten pan, który wczoraj kupił mi rysunek, wyjaśnia entuzjastycznie dziewczynka, a na twarzy mężczyzny pojawia się pogardliwy uśmiech. Mała dziewczynka zaprasza Williama do środka i natychmiast William dostrzega kobietę na wózku inwalidzkim, matkę Mary. Jest to dość młoda kobieta przed 30 i gdyby nie jej naturalnie blada cera, byłaby jedną z najpiękniejszych kobiet, jakie William widział w swoim życiu. W rzeczywistości to nie bladość matki Mary sprawia, że William za nie mówił, ale fakt, że tych dwoje już się spotkało. Miało to miejsce pół roku wcześniej w szpitalu, ale wtedy nie była jeszcze skazana na wózek inwalidzki. William operował ją. Pamięta nawet jej nazwisko. April Donatel. Ale na to pytanie kobieta kręci głową. Nie, proszę pana, nazywam się Claire Dawson, odpowiada. William jest zdezorientowany. Mógłby przysiąc, że ta kobieta nazywa się April. Ma nawet ten sam pieprzyk co April. William nadal dokładnie analizuje Claire. Do tego stopnia, że w końcu Bob obraża się i wychodzi z pokoju, zostawiając mężczyznę samego z kobietą i dzieckiem. W tym momencie Claire opowiada Williamowi o ich życiu. Wychowywała się w sierocińcu. Jej życie nie było łatwe. Poznała mężczyznę, w którym się zakochała. I razem mają Mary. Byli szczęśliwi. Potem on zostawił ją. Wtedy poznała Boba, mężczyznę, który bardziej kocha alkohol od rodziny. Niestety jednak Claire i Mary nie mają nikogo. Kobieta od lat porusza się na wózku inwalidzkim, odkąd potrącił ją pijany kierowca. Lekarze mówili jej, że może przejść operację, ale kosztowałaby ona zbyt wiele. Musiała się poddać. William słucha w milczeniu. Tymczasem nie może powstrzymać się od myśli o prawdopodobieństwie między stojącą przed nim kobietą a jego dawną pacjentką April. Kiedy odchodzi, daje małej Mary kilka banknotów o nominale $100 oraz jedną ze swoich wizytówek, a także każe jej obiecać, że zajmie się matką. Wychodząc z domu Dawsonów, William już wie, co musi zrobić. Pomoże Claire i Mary. Jedzie prosto do szpitala, gdzie odzyskuje dokumentację medyczną April. Odkrywa, że ona w przeciwieństwie do swojej sobowtórki Claire Pochodzi z bardzo zamożnej rodziny. Dzwoni do niej, mówi jej o Claire i ich niesamowitym podobieństwie, a April decyduje się przekonać o tym na własnej skórze. Kiedy wkrótce pojawia się u Williama wraz z rodzicami Albertem i Barbarą, dwójka starszych ludzi jest zszokowana. Para opowiada Williamowi, że wiele lat wcześniej adoptowali dziewczynkę z sierocińca i wtedy nawet nie przewidywali, że przebiegły dyrektor celowo rozdzielił siostry bliźniaczki. Wysłał je do różnych rodzin. Niestety prawda wyszła na jaw dopiero po latach. April, Albert i Barbara nie mieli już wtedy możliwości odnalezienia siostry April. Teraz jednak wydaje się, że ją odnalazł. Razem biegną do domu Dawsonów, gdzie Mary traci mowę. Staje twarzą w twarz z dokładną kopią swojej matki. Długo oczekiwany uścisk między April i Claire jest wzruszający. Siostry spędzają całe popołudnie opowiadając sobie o swoim życiu, podczas gdy Albert i Barbara bawią się radośnie z Mary. Teraz, kiedy wreszcie są wielką rodziną, para nie waha się zaoferować, że zapłaci jej za operację, która pozwoli Claire znowu chodzić. W końcu to tak, jakby także była ich dzieckiem. Jest to wyjątkowy dzień dla wszystkich, z wyjątkiem Boba, którego William i Albert przekonują do wyjazdu. Serce Williama znów pęka ze szczęścia. Teraz bardziej niż kiedykolwiek jest pewien, że jego spotkanie z małą Mary nie było zwykłym przypadkiem. Oboje musieli się poznać, żeby wszystko wróciło na swoje miejsce. Barbara i Albert mają drugą córkę i fantastyczną wnuczkę. Claire jest operowana, a podczas tego William dba o to, by niczego jej nie brakowało. Oboje spędzają ze sobą tyle czasu, że wkrótce rozkwita miłość. William z zaskoczeniem odkrywa, że znów jest zakochany. Po wypisaniu ze szpitala mała Mary zaczyna uczęszczać do szkoły artystycznej. William, który stał się teraz jej ojczymem, jest pewien, że dziewczynka ma potencjał, by stać się odnoszącą sukcesy artystką. Zostanie światowej sławy malarką, a jej dzieła będą warte miliony dolarów. Jednak żaden obraz nie będzie ważniejszy od tamtego rysunku, który dała mu, gdy się poznali. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że spodobała Wam się ta historia. Kliknij film na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.